Gdy raz wypróbujesz ten przepis na bakłażana, nie będziesz mógł się od niego oderwać. Pokrój bakłażany. Doprawić solą. Bakłażany opłucz wodą. Osuszyć ręcznikami papierowymi. W misce z mielonym mięsem. Dodaj startą cebulę i drobno posiekaną pietruszkę. Doprawić czarnym pieprzem. Słodka papryka i sól. Dobrze wymieszaj. I napełnij bakłażany mielonym mięsem. W jajach. Dodaj śmietanę. Słodka papryka i sól. Dokładnie wymieszać trzepaczką. I dodaj mąkę. Zanurz bakłażany w płynnym cieście. Smażyć bakłażany przez pięć minut z każdej strony. Umieść w blenderze drobno posiekaną czerwoną papryczkę chili. Dodaj czosnek. Musztarda. Sok z cytryny. Dwa żółtka. Czarny pieprz. Sól. I olej roślinny. Zmiksuj sos do uzyskania gładkiej konsystencji.